Nie ulega żadnej wątpliwości, że Olsztyn to najbardziej aktywne miasto w Polsce. Olsztyn Aktywnie zaprasza Państwa w każdy weekend na całe mnóstwo atrakcji, aktywności w plenerze. Jest z czego wybierać. Zresztą proszę spojrzeć, co w tym tygodniu dla Państwa przygotowaliśmy. Na początek strzelectwo. Strzelnica czynna jest przez cały weekend. W sobotę pływacy wstają wcześnie rano, już o 8:00 rusza finał akcji Warmia i Mazury pływają. To będzie dzień pod znakiem miłośników spinningu, bo zaprosimy Państwa na dwa maratony. Najpierw zajęcia w klubie, a o godzinie 14:00 przenosimy się na plażę miejską. A kto z Państwa ma ochotę na wizytę w parku linowym, mamy dobrą wiadomość. Wszystkie trzy będą czekać przez cały dzień na odwiedzających. Najbardziej ekstremalne zjazdy czekają nad Łyną. Wejście od strony ulicy Radiowej. Kolejny park przy Stadionie Leśnym. W każdym ze spotkań może wziąć udział jednocześnie 40 osób. I jeszcze jeden park przy ulicy Sikorskiego czekają cztery trasy o różnym stopniu trudności. Kto jednak woli stąpać po ziemi zamiast wspinać się po linie, tego zapraszamy na wycieczkę. Przewodnik czeka i tym razem ruszy śladem kolei w Olsztynie. Mówiliśmy o spinningu, ale w sobotę będziemy mieli także ofertę dla miłośników kolarstwa grawitacyjnego i to na wysokim poziomie trudności, bo w planie jest przejazd trasami ekstremalnymi. Niedziela, jak zwykle, zaczniemy od relaksu, czyli tai chi dla rannych ptaszków. To już tradycja. Zaczynamy o 8:00. O 9:00 kolejne aktywności, na początek kajaki. Przygotowana jest 12-kilometrowa trasa o średnim stopniu trudności. O tej samej godzinie paintball. Zawodnicy dostaną kombinezony i maski na twarz, ale proszę pamiętać, aby zarezerwować sobie możliwość uczestnictwa w zabawie. Paintball zaczyna się o 9:00, o 10:00 wsiadamy na rowery górskie. Przygotowane są dwie trasy, dla początkujących i dla zaawansowanych. Natomiast każdy, nawet początkujący, może spróbować swoich sił w Nordic Walking. Tym bardziej, że tym razem temat wycieczki bardzo frapujący. W poszukiwaniu zbójców. O 11:00 las miejski opanują miłośniczki i miłośnicy pilates. Jak zawsze przypominamy, aby zabrać maty do ćwiczeń. 12:00 to godzina zarezerwowana dla golfistów. O 12:00 czeka też stadnina w Radykajnach. Dla tych, którzy nigdy nie siedzieli w siodle, organizatorzy przygotowali specjalne, spokojne konie. No i kulminacyjna impreza dnia to oczywiście akcja rekreacja. Do pokonania 2-3 kilometrowe trasy. Sposób ich pokonania absolutnie dowolny. A na leśnych przystankach czekają niespodzianki.
Strasznie tego dużo, no ale przecież to weekend, mamy dla Państwa mnóstwo propozycji. Wszystkie informacje na temat akcji Olsztyn Aktywnie znajdą Państwo na stronie internetowej aktywnie.olsztyn.eu albo na naszej telewizyjnej tvp.pl/Olsztyn. Proszę tam zaglądać, proszę planować sobie weekend, tym bardziej, że synoptycy zapowiadają, że będzie wyjątkowo udany pod względem pogody. Ja już dziękuję, do zobaczenia.